Witajcie w kolejnym odcinku, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania, jak zawsze w czwartek. Zaczynamy. No to noc już prawie, no i sąsiedzi, wiadomo, zaczęli być aktywni. Oni coś tam budują. Myślę, że chcą przejąć władzę nad światem. Pies stał się nerwowy. Dobra, róbmy swoje. Mam pytanie odnośnie filtra, ponieważ posiadam egzemplarz o podobnej budowie. U siebie mam rynnę, do której nasypałem trochę ceramiki, na to wata, a na samej górze gąbka. Wszystko jest zraszane deszczownicą. Woda wypływa do akwarium przez otwory na dnie rynny. Wszystko dzieje się praktycznie tuż pod taflą wody, czy nad taflą wody. No dobra. Zastanawiam się, co się dzieje z bakteriami nitryfikacyjnymi, kiedy poziom wody opada, kiedy robię podmianę wody, czy bakterie, które są na mediach, mają szansę przeżycia, gdy nie są zanurzone w wodzie. Pozdrawiam. Aha, tak już rozumiem. Jest to taka uwaga pod filmem, w którym to pokazywałem mój filtr. To jest film pod tytułem Restart Akwarium trzydzieści litrów. No może filtra dokładnie nie, nie pokazywałem, tylko opisywałem, a filtr można zobaczyć dokładnie na innych filmach. Ja się postarałem wkleić tutaj tytuły i miniatury. Ja wiem, że ja czasami obiecuję, że coś wkleję i <laughs> zapominam. Teraz będę pamiętał. I tutaj wracamy do tego komentarza. No faktycznie konstrukcja jest dość zbliżona do mojej, z tym, że u mnie to nie jest zanurzone w wodzie, to jest cały czas nad taflą wody. Ten filtr jest nad taflą wody i nie dotyka w ogóle tafli wody. Po prostu media są zraszane przez u mnie coś w rodzaju jak gdyby tego deszczownicy, bo jest taka siatka. Tu odsyłam do tego filmu, sobie zobaczcie, jak to wygląda. To jest taka siatka, przez którą ta woda się przesącza na gąbkę. U mnie nie ma nic więcej oprócz tylko gąbki. I wyobraźcie sobie, że od tego czasu, kiedy wystartowałem ten, te akwarium, czyli po restarcie, to ja tam nie zaglądałem. Znaczy, zaglądałem, ale nie czyściłem, bo nie ma takiej potrzeby. Ta gąbka nie wydaje mi się jakoś specjalnie brudna, ci powiem. I na razie tak zostanie. Bezobsługowy. No więc u mnie to wszystko jest zanurzone tylko w tej wodzie od spodu, która napływa z tej ala mojej deszczownicy. I to jest ta warstwa gąbki, powiedzmy sobie, jakieś tylko dwadzieścia do trzydziestu procent może jest zanurzona, bo płynie tam woda wzdłuż tej rynienki aż do wylewki, a góra tej gąbki jest stale zraszana. Ale wracając do Twojego pytania, co się stanie, gdy no, będziesz konserwował akwarium, tak, wyłączysz zasilanie, no i tam nie będziesz miał przez tą deszczownicę zalewanych tych mediów filtracyjnych. Czy szlag trafi te Twoje bakterie? Myślę, że nie. Myślę, że ta gąbka, wata no tyle będzie długo mokra, że nic złego się nie wydarzy, a szczególnie tej ceramice, którą tam masz na dole, którą rozsypałeś tam na dole. Myślę, że nic złego się nie wydarzy, no chyba że nie wiem, będzie to trwało wiele, wiele godzin, a będzie na przykład lato i to szybko będzie parowało, będzie gorąco, no to może wtedy tak, ale to wystarczy tylko e, co jakiś czas, gdyby polać to wodą z akwarium i nie ma problemu. Nie obawiałbym się, szczególnie o tej porze roku teraz, e, gdy upałów nie ma, woda tak szybko przecież nie paruje, masz w domu nawet dwadzieścia pięć stopni, to wiele godzin myślę to wytrzyma. E, Nawet jak Ci troszeczkę ta gąbka przeschnie, to wata, myślę, zatrzyma całkowicie wilgoć, a już o ceramice to już w ogóle bym się tutaj nie, nie martwił tą ceramikę, dlatego że wata mokra, która jest na ceramice, jak gdyby ochroni tą ceramikę, gąbka dość długo wytrzymuje, długo trzyma wodę. To nie jest tak, że ona za chwilę przeschnie, może troszeczkę tam z wierzchu, wiesz, ale w środku ona dość długo trzyma wodę, naprawdę bardzo długo potrafi trzymać wodę. To zależy oczywiście od gradacji tej gąbki, im gęstsza to inaczej, te rzadkie gąbki troszeczkę inaczej. Nie wiem, jaką Ty masz, bo nie napisałeś, ale myślę, że nie masz czym się martwić i nic się nie stanie takiej filtracji, nawet przez ładnych parę godzin, jeśli będziesz konserwował ten zbiornik. <clears throat> Nie mam żadnej techniki w akwariach, żadnego C O dwa, filtrów kubełkowych czy sterowników. Wszystko działa. Telewizora też nie mam. W samochodzie tylko odtwarzacz C D. No widzisz, no nie zawsze jest tak, że musimy mieć całą masę sprzętu, żeby akwarium działało. Można akwarium prowadzić na minimalistycznym sprzęcie, czyli jakiś jeden filterek, lampa i deszcz się da, tak? Oczywiście przy tego typu rozwiązaniach nie osiągniemy pewnych rezultatów, ale to już kwestia gustów tak naprawdę. Temat rzeka i można tak długo sobie dyskutować na ten temat, ale można prowadzić też przecież akwaria kompletnie bez żadnego sprzętu. No może lampa by się przydała, ale bez żadnej filtracji, niczego, niczego, kompletnie niczego. Można prowadzić takie zbiorniki, ale myślę, że to jest temat na inny film już. A co do telewizora, że nie masz, no to myślę, że to akurat nie jest zły pomysł, patrząc na to, co w telewizji leci. Wiesz, ja mam telewizor, ale nie mam anteny. Nie podłączyłem przez te lata, które tu już mieszkam i nie zapowiada się, żebym podłączył sobie antenę. Po prostu myślę, że nie jest mi to potrzebne do szczęścia. Jestem dużo szczęśliwszy od momentu, kiedy przestałem oglądać telewizję. Telewizora oglądam, w te-, w telewizji oglądam YouTube'a, jakieś tam, wiesz, streamingowe kanały, typu tam jakieś Netflixy i tym podobne rzeczy, gdy mam na to ochotę. A u mnie mój syn używa telewizora głównie do tego, żeby na, na konsoli sobie troszeczkę tam popykać. <laughs> Ale jeszcze tylko dodam, że chyba od nowego roku wejdzie coś takiego, tak słyszałem, że czy masz telewizor, czy go nie masz, to będziesz płacił abonament wliczony w podatki. Wiesz, za możliwość korzystania z telewizji. No, nie masz telewizora, ale masz możliwość korzystania. Wiecie, ja tak sobie myślę, że nie mam Ferrari, ale mam możliwość kupienia na raty. To co? To już mam zacząć płacić te raty?
Boss, pytanie. Czy Tropica substrat warstwa jeden centymetr daje się pod Tropica Soil trzy cztery centymetry? Proszę o odpowiedź. Pozdrawiam. Jakby to powiedzieć tak bardzo dosadnie. Jak powiem nie, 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 to tak ma, brzmi tak sobie, ale jak powiem naj, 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 jeszcze bym walnął pięścią w stół, to brzmi dosadnie, prawda? Skąd my to znamy? <laughs> Słuchajcie, a więc nie, to są dwa osobne, niezależne produkty. Substrat jest po to, żebyś go wsadził sobie pod żwirek, jakbyś chciał mieć żwirek na wierzchu, bo Ci się tak podoba i już. I on zapewnia warunki jakieś tam dobre dla roślin, czyli odżywcze, odżywia korzenie, przez korzenie rośliny się odżywiają tym substratem, znaczy nie substratem, tylko tym, co jest w nim zawarte. Ja już mówiłem w ostatnim odcinku, jak to wygląda. No, taki substrat niczego nie uwalnia do słupa wody. Ma to swoje plusy i minusy, też o tym mówiłem. A znowu tutaj podłoże te aktywne, które zastępuje żwir, to jest osobny produkt i możesz wsypać tylko to do akwarium. Nie potrzebujesz jednego i drugiego. No bez sensu. To jest tak, jakbyś kupił sobie czekoladę z nadzieniem czekoladowym. <laughs> No nie, jak substrat odżywia, no to odżywczy substrat pod yy, substratem aktywnym jest kompletnie bez sensu. Jedno i drugie jest odżywcze, ale troszeczkę w inny sposób. Ten wali do słupa wody, a tamten nie, tamten wali w korzenie. No i to się nagadałem. I tu jest komentarz pod ostatnim filmem, gdzie powiedziałem, że szukam gratów w garażu, czyli cewki do elektrozaworu. E, miałem taką. <laughs> Podoba mi się taka opcja. Nie wiem, czy mam, ale zobaczę w garażu. Poszukiwacz skarbów. Mam pytanie do Q i A. Czy klienci korzystający z Twojej pomocy oglądają Twój kanał? Może zacznijmy od mojego garażu. Wiesz, ja całe życie zajmuję się akwarystyką i nigdy niczego nie wyrzucam z akwarystyki. Więc mam tego sporo. Oni odsprzedają i tak dalej. Ja ewentualnie coś tam rozdaję, jak mam czegoś tam za dużo, bo wiem, że mi się to już nigdy nie przyda, no to tam dam komuś, komu się to przyda. Ale generalnie jakichś tam duperelków, drobnostek, części zapasowych, jakichś tam innych małych filterków, grzałeczek, to tam kilka mam w garażu i sobie tam, wiesz, trzymam to. E, oczywiście wszystko jest ładnie wyczyszczone, zadbane i, i leży i czeka na dobre czasy, więc mam takie źródełko, do którego mogę sięgnąć, gdy jest taka potrzeba. Oczywiście bez przesady. E, nie mam tam, wiecie, takich półek jak w sklepie, nie? <laughs> Praktycznie żadnych preparatów, nawozów, żadnej chemii po prostu nie mam. Są tam tylko sprzęty, które kiedyś posiadałem, a które jeszcze mogą mi się przydać. Dobra, a teraz odnośnie, czy moi klienci oglądają moje filmy. Wszyscy. sto procent frekwencji. Pozdrawiam moich klientów.
Przerąbane z wygłuszeniem mieszkań w Twoim bloku. Mam wrażenie, że jak sąsiad bąka puści, to też słychać. A kto powiedział, że ja w bloku mieszkam? Hmm? Sąsiad z celi obok może i jest głośny czasami, tak? No, ale ci tutaj tak nie bardzo, bo tam jest podwójna ściana, tam jest podwójny rygor. No ja za dobre zachowanie mogę filmy dla Was nagrywać. Zostawcie jakiś ślad po sobie, żebym wiedział, że tu byliście. To też sprzyja rozwojowi kanału. Algorytm żarłoczny jest i bardzo lubi, jak się coś tam na tym kanale dzieje, czyli jakieś łapki, jakieś komentarze, cokolwiek. Wtedy ten film jest jak gdyby częściej pokazywany w propozycjach i trafia do szerszej grupy odbiorców, a nam przecież zależy na tym, żeby te hobby było jak najbardziej popularne. Jestem tu pierwszy raz i muszę przyznać, że piękne akwarium. Co to za neony tam pływają? Jest to komentarz pod filmem, w którym to postarałem się o glony i je likwidowałem później. Myślę, że wielu z Was widziało ten film. I co to są za neony? Jest to tak zwany neon zielony Simulans. No już troszeczkę u mnie podrosły i mogą z daleka przypominać inne gatunki neonów, ale wiecie, one są dość specyficzne ze względu na taki inny odcień troszeczkę ubarwienia. Oczywiście też z innych względów są specyficzne, ale mówimy to o takich aspektach wizualnych, nie? Ten pasek taki jest niezbyt niebieski, ale taki może bardziej taki w kolor zielony wchodzący, aczkolwiek wydawało mi się, że były młodsze, to było to bardziej widoczne, a teraz troszeczkę takie no, bardziej niebieskie mi się to już wydają, nie? Aczkolwiek i tak mocno się różnią od neona czerwonego czy, czy Inesa, a już nie wspomnę o może czarnym. Zawsze jestem ciekaw Twojego wyboru wiersza na koniec, bo każdy ma jakieś swoje <laughs> preferencje. Ciekawe, czy innym podobają się taka odmiana Q i A. Pozdrawiam. No właśnie, piszcie, czy Wam się podoba, czy nie. A czy Wam się podoba, czy nie podoba, i tak wiersze będą. <laughs> Trzeba, trzeba łykać kultury. Słuchajcie, już teraz chciałem Was zaprosić na niedzielny odcinek. Będzie to niezwykły odcinek. Będzie to taki odcinek, którego nie ma na YouTubie w ogóle. Nie na, tylko na polskim. W ogóle nie ma na YouTubie tak rzetelnego odcinka o badaniu substratów aktywnych. Łukasz badał przez ponad miesiąc czasu wybrane substraty aktywne. Masa pracy, masa testów. Będzie to profesjonalny test. Słuchajcie, wyniki, próbki do analizy trafiły do laboratorium Aquaforest. Tutaj bardzo dziękuję firmie Aquaforest za to, że bezinteresownie udostępniła nam swoje laboratorium. Normalnie koszty takiego odcinka byłyby dla nas nie do udźwignięcia. Ile kosztuje kilkadziesiąt testów I C P, możecie sobie wyobrazić. Aquaforest zrobił to dla nas za zupełną darmochę, więc naprawdę będzie to niesamowity odcinek. Będziecie zdziwieni wynikami badań. O, pies z celi obok.
Zastanawiało Was kiedyś, co to tak naprawdę znaczy, że podłoże jest aktywne? No mnie wielokrotnie, szczerze mówiąc. Oczywiście jest dużo takich obiegowych opinii czy informacji bardzo ogólnych. Ja tak naprawdę nie wiem dokładnie, jak te podłoża działają, więc wiecie co? Postanowiłem to zbadać.
No już trzy tygodnie, jak biegam regularnie z próbkami wody do paczkomatu, wysyłam je do laboratorium Aquaforest, dostaję na bieżąco wyniki. No to jak, moi drodzy, gotowi? Jakiś kubek herbaty czy kawy gotowy? Ja się przygotowałem, to możemy omawiać, słuchajcie, mam już komplet wyników, akwaria w zasadzie już zdemontowane w tej chwili. No to co, to zacznijmy może.
A czy można prosić o odcinek na temat sampa? Jakie pompy, przepływy, kolejność mediów, pojemność i tak dalej. Tak sobie marzę o moim akwarium marzeń. Kiedyś na pewno będę mieć i jest tam właściwie ów samp. Tylko jak się do tego zabrać? Hmm. Eee, nie będzie takiego odcinka, bo taki odcinek już jest na kanale. Dawno, dawno temu go nakręciłem i też postaram się, jak będę pamiętał, wstawić tutaj tytuł albo ikonkę, coś po czym poznacie, gdzie go szukać. <laughs> Bo na sprawę, jak się teraz zastanowię, to nie wiem, jaki tytuł tego filmu był. Na pewno nie wszystko o sampie. Jakoś inaczej. Nie wiem. <laughs> Zobaczę, wstawię. Chyba. Hej, wszystko pięknie, ładnie, a mnie interesuje, co słychać u uśmiechniętego. Pozdrawiam.
Cześć, cześć. Gdzie byłeś? Gdzie byłeś uśmiechnięty? Gdzie byłeś? Gdzie byłeś? Oj, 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 tak się cieszę, no. Oj, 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 tak, tak, zaraz coś dostaniesz.
No, uśmiechnięty zachodzi czasami tutaj. On tutaj robi rundkę po całym osiedlu i zagląda do każdego, dlatego jest taki gruby. <laughs> Ostatnio otwieram drzwi, uśmiechnięty stoi i się uśmiecha, tak jak to on, nie? No, e, dostaje coś do, do jedzonka, wiadomo, e, wodę ma cały czas u mnie pod drzwiami. E, no, jedzenia mu nie zostawiam pod drzwiami, bo nigdy nie wiem, kiedy, kiedy przyjdzie, kiedy wróci, bo to nie jest taki stały gość, że on regularnie tutaj gdzieś sobie przychodzi, tylko tak, że tak powiem, spontanicznie się pojawia. On gdzieś tam mieszka na wiosce i przychodzi tutaj na taki obchód, nie? No i właśnie był, był ostatnio i wiecie, no uśmiechnięty po prostu jak na niego się patrzy, to od razu się japa taka się robi, banan mi się robi tu taki, bo <laughs> po prostu sam widok tego psa jest tak pozytywny, że szok. Powiem Wam szczerze, jakby można było go wziąć, to bym sobie go wziął, <laughs> ale niestety należy do kogoś. Hmm. Ale jest taki bardzo przyjacielski i odwiedza wszystkich.
Witam, mam pytanko. Ponieważ posiadam filtr Aquael kubełkowy, chcę go wyczyścić, gąbki, ceramikę i tak dalej. Teraz czy wszystko czyścić wodą z akwarium, czy można napuścić wody R O do miski i tam czyścić wszystko? Czy to nie zabije biologii? Proszę o odpowiedź, dziękuję. No wiesz, chodzi głównie o to, żebyś nie uszkodził tej filtracji biologicznej, na przykład wodą chlorowaną, nie? Jak zalejesz tę wodą chlorowaną, chlor jest w wodzie, bo jest potrzebny do właśnie do zabijania bakterii. I jakbyś to zalał sobie tą wodą chlorowaną z kranu, no to miałbyś po filtracji biologicznej, aczkolwiek nie wiem, czy Twoja woda jest chlorowana, bo może nie być chlorowana na przykład, nie? Może być ozonowana albo coś tam innego jeszcze. Więc yy, strzeżonego i tak dalej. <laughs> Dlatego mówi się, żebyś zawsze przepłukiwał wszystko w wodzie pobranej z akwarium. A jak chcesz to robić wodą R O, to nie ma problemu, no, nie zabije Ci przecież e, bakterii. I tu jest komentarz pod filmem pod tytułem Filtr biologiczny inny niż inny. Jest to taki filterek z Qualdropa na kształtki K jeden. I pytanie brzmi tak. Witam serdecznie, mam pytanie. Posiadam akwarium sto dwadzieścia pięć litrów. Jeden taki filtr wystarczy na takie akwarium, czy trzeba mieć coś dodatkowego do oczyszczenia wody w akwarium? Przede wszystkim nie jest to podstawowy filtr do akwarium. Tam jest tylko filtracja biologiczna, nie ma filtracji mechanicznej ani chemicznej, więc to nie może być jedyny filtr w Twoim akwarium. On jest filtrem biologicznym i to niezbyt dużym filtrem biologicznym. Myślę, że on by był świetnym filtrem jako filtr wspomagający filtrację biologiczną, tym bardziej, że tak naprawdę jest bezobsługowy, bo jak już wiecie albo nie wiecie, to oglądnijcie film, w którym to doktor Łukasz, czy nawet ja opowiadamy o kształt, kształtkach K jeden. To są samoczyszczące się filtry, nie trzeba tam zbyt często zaglądać, więc jest to filtr wspomagający, a nie filtr główny. Owszem, musisz mieć inny filtr w akwarium, jeśli miałbyś ten również. Genialna robota. Mam nareszcie odpowiedź na jedno z pytań o fotometry Hanki. Genialne z Was duo. Wyznaczacie nowe ścieżki. Pozdrawiam ambasadora i Łukasza. No, ambasadorem to jeszcze nie byłem. Zapiszemy sobie w moim notatniku tutaj pod słowem imperator. Dochodzi ambasador. Przyjmuję, przyjmuję z honorami. I komentarz pod shortem o aksolotlu. Czy można trzymać z rybami? Da się zrobić. Ja w trzy i pół metra miałem, abysynę meksykańską z rybą karmiłem czerwonymi robakami. A, kolego.
Miałeś, a już nie masz? To co się z nim stało? A z jaką rybą trzymałeś? No bo aksolotl to w osiemnastu stopniach maksymalnie powinien żyć. Psa? No coś podpadziocha jesteś. Podziwiam Cię za wszelkie neutralne komentarze. Jesteś takim guru od high-techów, a jednak dbasz o tych z niższej półki. Pozdrawiam, kurde. No nie zgadzam się z Tobą, absolutnie. To, że ktoś ma duże, drogie akwarium, nie powoduje, że jest lepszym akwarystą od tych, co mają mniejsze, tańsze akwaria. To, że masz więcej kasy, nie powoduje, że jesteś lepszym akwarystą. To tylko mówi o tym, że masz po prostu więcej pieniędzy, tak? Masz drogie, duże akwarium, to masz więcej kasy i możesz być kiepskim akwarystą. A ktoś, kto ma małe akwarium dwadzieścia pięć litrów, w którym bardzo trudno jest utrzymać równowagę biologiczną, może być lepszym akwarystą od tego, co ma akwarium morskie tysiąc pięćset litrów. Tamten ma tylko więcej kasy, a nie większą wiedzę, nie jest lepszym akwarystą. Więc tutaj jak gdyby zasobność portfela nie mówi o tym, jak dobrym akwarystą jesteś. Nie mówi nic o Twojej wiedzy na przykład na temat, na tematy akwarystyczne. Więc ja się absolutnie z taką opinią nie mogę zgadzać. To nie jest istotne, jak duże macie akwarium, ile pieniędzy w nie wpakowaliście. To nie czyni z Was dobrego ani gorszego akwarysty. Ze statystyk wynika, że większość osób oglądających ten kanał nie subskrybuje go. E, więc myślę, że nawet chyba z tego co pamiętam więcej niż połowa. Tak, pięćdziesiąt trzy procent oglądających nie subskrybuje tego kanału. Więc jeśli nie robi Wam to różnicy, jeśli to nie jest jakiś duży problem, zasubskrybujcie ten kanał. Oglądajcie regularnie. Myślę, że znajdziecie tutaj wśród pięciuset ponad filmach, filmów jakieś treści, które Was zainteresują, a na pewno ciągle powstające nowe filmy będą również dla Was ciekawe. I poezja naszego widza. Uwaga. Das Auto. Wanda tak nie chciała Niemca, że przez dwadzieścia lat jeździła starą renówką. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jest mi bardzo miło. Jeśli chciałbyś mnie porwać na taką kawę, to link znajdziesz w opisie tego filmu. Jak zawsze bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i za to, że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chciałbyś wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy, że klikniesz wesprzyj tuż obok nazwy kanału albo w link w opisie tego filmu, a system dalej Was poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka.